Jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała druga suknia? Jasne. Tak. Czas, żeby Pani Małgosia wybrała suknię ślubną dla córki. Chyba ona mnie najbardziej urzekła. Ta. Na pewno? Tak, na pewno. Teraz Kasia przymierzy ją dla nas, abyśmy okay. mogły ją podziwiać. Okay. Dziękuję za wybór, Dziękuję. chodźmy. Pani Małgosia wybrała dla Kasi suknię o kroju księżniczki z długim rękawem i wysoko zabudowaną górą. Wow, plecy, śliczne plecy. Kocham swoją córkę, jest dla mnie najpiękniejsza i wygląda cudnie. Była piękna, była po prostu piękna. Pierwsza była ładniejsza. Czyli ładna, ale trochę mniej. Kasi bardziej pasuje ta pierwsza. Też postawiłabym na tą pierwszą. Zbyt wysoko podszyta na górę, ja chciałabym trochę czuć tutaj swobody. Spodziewałam się po mamie gdzieś tam bardziej zabudowanej, taką jak najbardziej jakby księżniczkowa.